Proszę Państwa, ja chciałbym dzisiaj zaprezentować referat dotyczący wpływu szeroko rozumianych polityk migracyjnych na organizacje imigranckie i ponieważ jak gdyby, a tak jak mówię, szeroko rozumiane, czyli te, te polityki migracyjne, które są realizowane zarówno przez kraj pobytu, jak i kraj, a, kraj pochodzenia. O tym, co mamy na myśli, za chwilę powiem, powiem więcej. No. Dobrze, przede wszystkim jakby trzeba byłoby zacząć od tego, w jaki sposób definiujemy organizacje imigranckie. Jakby przyjmuję, że te organizacje imigranckie to są stowarzyszenia różnego rodzaju tworzone przez jakąś grupę etniczną, stworzone przez tę grupę etniczną i dla niej w celu dostarczania różnorakich usług czy prowadzenia, czy prowadzenia działań na rzecz tej, na rzecz tej grupy, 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 grupy etnicznej. A celem referatu z kolei jest jakby próba zastanowienia się nad tym, w jakim, w jaki sposób polityki integracyjne kraju pobytu i polityki wobec diaspory kraju pochodzenia mogą wpływać na organizacje imigranckie i pośrednio również chciałbym się zastanowić już w części związanej z konkluzjami nad tym, w jaki sposób te organizacje imigranckie mogą próbować reagować na, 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 na różnego rodzaju, na, na, na te polityki oraz na pewnego rodzaju sprzeczności, które występują między, między tymi, tymi politykami. Referat jest <clears throat> takim jeszcze pokłosiem projektu, który właśnie się, właśnie się skończył, Polskie Organizacje Imigranckie w, w Europie, który był realizowany przez ostatnie pięć lat, więc dość, dość długo. A to też jest dobra, dobra, dobra okazja do tego, żeby Państwa zachęcić do tego, byście zajrzeli na stronę projektu, która tutaj na dole jest widoczna, na której szczęśliwie już widać niemal wszystkie raporty z projektu. Tych raportów jest w tej chwili tam chyba pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa raporty. One dotyczą wszystkich dziewięciu krajów, które brały, w które, które braliśmy udział, w których które braliśmy pod uwagę w trakcie trwania projektu oraz pewne raporty, raporty zbiorcze, więc jest to dość duża baza danych dotycząca zarówno samych organizacji działających w tych dziewięciu krajach, jak i różnych uwarunkowań związanych czy to z krajami pobytu, czy to z, z Polską.
Trzymamy się cały czas, czy trzymam się cały czas tego modelu wyjaśniającego, który był jakby podstawą sformułowania projektu, czyli tego, że stan organizacji, czy sytuacja organizacji, czy kondycja organizacji determinowana jest przez cztery rodzaje determinant. Część związana jest z samym projekt, procesem migracyjnym oraz charakterystyką zbiorowości imigranckiej. Część związana jest z charakterystykami kraju wysyłającego i kraju przyjmującego. Część zaś może być związana z bilateralnymi relacjami między krajem wysyłającym a przyjmującym. Jakby w tym referacie chciałbym się skupić na tych dwóch środkowych punktach, czyli na charakterystyce kraju wysyłającego i kraju przyjmującego, a jeszcze bardziej konkretnie chciałbym się skupić właśnie na, na kwestiach związanych z politykami integracyjnymi i polityką wobec, wobec diaspory. Od razu chciałbym powiedzieć, że jak gdyby to, w jaki sposób my tu, ja tutaj definiuję, czy w jaki sposób podchodzę do polityki, polityk integracyjnych, jest dosyć takim swobodnym podejściem, w tym sensie, że z jednej strony zastanawialiśmy się, zastanawialiśmy się nad tym, w jakim sensie organizacje imigranckie są ujmowane w tych, w tych politykach, w sensie pewnego rodzaju formalnych, formalnych zapisów, tak, jakie miejsce pełnią a te organizacje, oraz z drugiej strony jak gdyby mieliśmy też takie podejście praktyczne, w tym sensie, że w każdym z krajów rozmawialiśmy z przedstawicielami różnego rodzaju instytucji zajmujących się wdrażaniem tych, tych polityk i staraliśmy się jakby odpowiedzieć na pytanie, co dzieje się w, już w, w konkretnych przypadkach realizacji tych polityk, tak? No bo jakby zdajemy sobie sprawę z tego, że, że mogą, mo, może tu występować pewnego rodzaju różnica między tym, co zapisane, a tym, co rzeczywiście jest realizowane, szczególnie na, na poziomie lokalnym. A ponieważ zwracaliśmy uwagę na, na organizacje imigranckie w ogóle, a potem jakby schodząc na niższy poziom szczegółowości, na wyższy poziom szczegółowości zadawaliśmy pytania dotyczące polskich organizacji imigranckich, no mamy tu do czynienia z taką sytuacją, w której za chwilę powiem o kilku istotnych z naszej, z naszej perspektywy cechach tych polityk oraz ich, ich, ich wykonania w poszczególnych, w poszczególnych krajach. Przy czym one nie zawsze będą się odnosić do tego, co, co specyficznie polskie, tak? Czyli niekoniecznie będą się odnosić tylko i wyłącznie do polskich organizacji, ale szerzej do organizacji imigranckich. I trzeba zawsze, kiedy to będę mówił, chciałbym, żebyście Państwo także mieli w pamięci to, że w wielu wypadkach okazywało się, że jakby polskie organizacje imigranckie jako takie szczególnej roli nie grają w realizacji tych polityk, ponieważ są w wielu wypadkach niewidoczne, tak? Ale w części Część tych cech jakby ich dotyczyła. I teraz nie opisując tą sytuację związaną, czyli opisując same polityki integracyjne, ich przemiany, jak gdyby wyodrębniliśmy kilka takich cech, które, a, które mogły mieć wpływ na, na sytuację organizacji imigranckich w ogóle oraz mogły mieć wpływ na sytuację polskich organizacji imigranckich. <clears throat> I zwracamy uwagę na, na, na takie, takie kwestie jak po pierwsze konsekwencje, konsekwencje wzmożonego napływu uchodźców, tak, która spowodowała już w trakcie trwania naszego projektu bardzo wyraźne, bardzo wyraźne, bardzo wyraźną zmianę praktyk związanych z integracją, a mianowicie przede wszystkim nakładzenie nacisku właśnie na integrację uchodźców, co wiąże się na przykład z przepływem środków finansowych, tak, z, z finansowania integracji innych rodzajów migrantów. I to jakby z punktu widzenia polskiej organizacji imigranckiej skutkuje taką niską priorytetyzacją tych polskich zbiorowości i ich organizacji, ponieważ one w pewnym sensie wypadają z zakresu zainteresowań części instytucji zajmujących się integracją, ponieważ tamte skupiają się bardziej na integracji uchodźców. Następnie w tym czasie, kiedy prowadziliśmy badania, jak gdyby zauważyliśmy, że dość powszechnym zjawiskiem było zmniejszanie środków na realizację polityk integracyjnych i tutaj najbardziej znaczące w, w, w opinii naszych badanych były zmiany we Włoszech, Wielkiej Brytanii, Holandii, Irlandii, Szwecji, co siłą rzeczy skutkować musi jakby mniejszym, mniejszym finansowaniem organizacji. Kolejną taką cechą tych systemów integracyjnych i polityk integracyjnych realizowanych w tych krajach badanych przez nas było stopniowe, coraz większe przerzucanie ciężaru realizacji tych polityk integracyjnych na samorządy. To było szczególnie widoczne we Włoszech, Hiszpanii, Wielkiej Brytanii czy Niemczech. I to miało skutek paradoksalny, ponieważ jak gdyby powodowało, że zyskiwały na tym organizacje, które były bardziej właśnie zanurzone w lokalności, tak? I zazwyczaj były to, i zazwyczaj były to również nowsze, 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 nowsze organizacje. Istotne także było to, co obserwowaliśmy, czyli jak gdyby odchodzenie od modelu wielokulturowości na rzecz modelu integracji z jeszcze pogłębionymi pogłębione podejściem związanym z mainstreamingiem, powiedzmy, który gdzieniegdzie, gdzieniegdzie był dość mocno, dość mocno akcentowany. I w konsekwencji powodowało to to, że na przykład część organizacji, które jeszcze w zeszłej dekadzie na przykład, część polskich organizacji, które jeszcze w zeszłej dekadzie były finansowane i finansowana była działalność związana z na przykład właśnie podtrzymywanie polskiej tożsamości, na przykład w postaci, nie wiem, współfinansowania polskich szkół. Tak w wie-, w wielu wypadkach po prostu z, wraz z odchodzeniem od tego wielo-, od tej wielokulturowości na rzecz modelu integracyjnego i mainstreamingu, a jak gdyby tego typu działalność przestała być finansowana, natomiast w przypadku części organizacji mogły one być finansowane, o ile podejmowały na przykład działania na rzecz innych grup imigrantów. Nie wiem, przy, na przykład w Berlinie były szkolenia organizowane przez polskie organizacje dla na przykład uchodźców. W ramach badań nad tą charakterystyką kraju, kraju pochodzenia, tu mi uciekło słowo, analizowaliśmy politykę wobec, wobec diaspory, czyli politykę polonijną i pewne jej przemiany oraz znowu, tak jak w tamtym przypadku, wpływ, które może mieć, które te przemiany mogą mieć na funkcjonowanie organizacji. No i teraz to, co zauważyliśmy, można byłoby scharakteryzować w ten sposób, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju labilnością polityki polonijnej. Tak? To są te tezy, które myśmy od jakiegoś czasu już starali się przedstawić, czyli że mam do czynienia z pewną starą polityką polonijną, nową, która już nie jest nowa, bo, bo pewnie już jej nie ma, czyli tą, która była realizowana za czasów Radosława Sikorskiego, oraz pewną formę hybrydową, która de facto jest realizowana od czasu Schetyny, ale nadal jak gdyby jest do pewnego stopnia kontynuowana również przez nowe, nowe władze. Czyli mamy jakby pewnego rodzaju problem braku ciągłości celów i wsparcia i bardzo wyraźnie widać również w ciągu tych pięciu lat trwania naszego projektu, że jak zmieniały się różnego rodzaju priorytety i w związku z tym jak zmieniało się wsparcie dla, dla organizacji. Widać wyraźnie pewnego rodzaju proces angażowania diaspory w realizację polityki zagranicznej. Szczególnie było to widoczne właśnie w tych latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące piętnastego, kiedy było jasno i otwarcie powiedziane, że, że wsparcie dla organizacji ma mieć pewne cechy dyplomacji publicznej, tak? Czyli organizacje miałyby się angażować w dyplomację publiczną. Po dwa tysiące piętnastym roku, a szczególnie po dwa tysiące szesnastym roku, organizacje już trochę mniej otwarty sposób, niemniej jednak widać to bardzo wyraźnie w wypowiedziach przedstawicieli organizacji, zaczęły być angażowane w realizację polityki historycznej, co powoduje jak gdyby upolitycznienie i, i silniejsze powiązanie części organizacji z krajem, z krajem, z krajem pochodzenia. Bardzo tu jest też ważna, ważna kwestia, mianowicie coraz częściej od czasu dojścia PiSu do władzy pojawiały się sygnały o upolitycznieniu wsparcia, tak? To znaczy, że żeby dostać na przykład wsparcie ze strony, ze strony, ze strony polskiej, no, no trzeba jakby podzielać pewnego rodzaju wartości obozu rządzącego. Oczywiście silne faworyzowanie Polaków na wschodzie niby miało się skończyć, ale nadal, nadal jest dość mocno obserwowane, które powoduje jakby tą negatywny wpływ na kondycję polskich organizacji na zachodzie. Niewielkie środki finansowe, bo cały czas to jest, to są nieduże, nieduże pieniądze i w związku z tym ograniczone wsparcie. Cały czas, niezależnie od wszystkich zmian, które, które były, mamy jednak koncentrację na kwestiach związanych z afirmacją kulturową, co powoduje pewną specyfikę, jakby pewną koncentrację z kolei polskich organizacji na tej tematyce tożsamościowej i kulturowej. No i oczywiście w konsekwencji także koncentracja na starszych organizacjach, tak? To znaczy widać wyraźnie, że jakby klientelą polskiej polityki czy instytucji realizujących politykę polonijną są przede wszystkim starsze organizacje i obserwujemy jakby to gorsze powiązanie nowych organizacji z krajem pochodzenia, chyba że to są takie organizacje jak kluby Gazety, kluby Gazety Polskiej. I teraz a, zastanawialiśmy się, w jaki sposób może to wpływać na same organizacje, a dokładnie rzecz biorąc, w jaki sposób organizacje mogą się adoptować do, do takiej sytuacji, którą zaobserwowaliśmy, a mianowicie w wielu wypadkach pewnej sprzeczności między tym, czego oczekuje, oczekują instytucje zajmujące się realizacją polityki integracyjnej, a instytucje, które zajmują się realizacją polityki polonijnej, a, bo te cele, tak jak Państwo widzieli, są sprzeczne, tak? Znaczy po stronie polityk integracyjnych mamy nacisk na działania, które miałyby włączać Polaków do, do, do społeczeństwa kraju pochodzenia, a działania z kolei, z kolei polityki polonijnej są raczej nastawione na, na, na te kwestie związane z podtrzymywaniem tożsamości. I teraz mm, stwierdziliśmy, że możemy, możemy podzielić sobie te, te różne typy adaptacji na takie, które, według dwóch osi, orientacji na zasoby i postawy wobec polityk. I teraz krótko o każdej z tych możliwych opcji. W przypadku krytycznej diaspory mamy do czynienia z sytuacją, w której mamy zorientowanie na zasoby kraju pochodzenia, ale przy jednocześnie, przy jednoczesnym krytycznym spojrzeniu na, na, realizowaną, na realizowaną postawę. Czyli mamy jak gdyby sytuację, w której kontestujemy to, co się dzieje, ale jednocześnie jakoś jesteśmy zorientowani na, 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 na te zasoby. Z drugiej strony mamy przeciwną, przeciwną opcję, czyli tak zwaną oddaną diasporę, kiedy mamy z jednej strony zorientowanie na zasoby kraju pochodzenia i Idealistyczne, ale czasami też i pragmatyczne poświęcenie się realizacji celów polityki, polityki polonijnej. Mamy krytyczną mniejszość, czyli sytuację, w której orientujemy się na zasoby kraju pobytu, ponieważ na przykład nie podoba nam się to, co się dzieje w Polsce, ale jednocześnie, ale jednocześnie krytycznie postrzegamy zasady polityki integracyjnej i w związku z tym mamy utrudnioną, utrudnioną sytuację związaną z korzystaniem z tym. Oddaną mniejszość, czyli taką sytuację, w której orientujemy się na zasoby kraju pobytu i idealistycznie bądź pragmatycznie bierzemy udział w realizacji celów polityki integracyjnych. Potem mamy tak zwany priorytet, priorytet zasobów, czyli sytuacja, w której orientujemy się zarówno na zasoby kraju pobytu, jak i zasoby kraju, kraju pochodzenia, w zależności od a, ich dostępności i celów, celów organizacyjnych. Tak? I to znowu może być idealistycznie, bo możemy wierzyć je w jedno i w drugie, choć to trudne, ale może też być pragmatyczne, to znaczy, że po prostu chcemy pozyskać możliwie duże zasoby i to jest jedyny sposób na, na realizację tego celu. I mamy jeszcze opcję niestandardową, taką out of the box trochę, kiedy orientujemy się na zasoby inne niż te, które są dostarczane przez kraj pobytu czy kraj, kraj pochodzenia, tak? Czyli organizacje, które nie muszą uczestniczyć jak gdyby w tej, w tej, w tej konkurencji i w zasadzie w związku z tym nie musimy, jesteśmy niezależni zarówno od ocen, jak i od realizacji tych polityk integracyjnych i, i wobec, i wobec, i wobec diaspory. Oczywiście to są pewnego rodzaju takie typy, typy idealne, kiedy, kiedy analizujemy już konkretne, kiedy analizujemy już konkretne przypadki, okazuje się w wielu przypadkach, w wielu sytuacjach, że, że pojawiają się takie, takie modele, modele hybrydowe. I to jest jakby pierwsza obserwacja. Druga obserwacja jest taka, że rzeczywiście bardzo wiele organizacji jest może nieuzależniona, ale traktuje źródła w kraju jako najważniejsze źródła finansowania. Co pokazuje jak gdyby to, że ta polityka wobec, ta polityka wobec diaspory jednak dość skutecznie działa i dość skutecznie przyciąga do siebie większość, większość organizacji. I to, co jest także istotne i, i na co warto zwrócić uwagę, to to, że z kolei mniejszość organizacji opiera się na, na środkach pochodzących z, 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 od instytucji realizujących polityki integracyjne, tak? To znaczy rzeczywiście wiele, wiele z nich pozostaje w jakimś sensie nie, niewidoczne dla, dla tych instytucji, a w niektórych wypadkach one po prostu, a one po prostu jakby znajdują się poza ich zakresem, poza ich zakresem zainteresowania, między innymi właśnie ze względu na, na tą koncentrację na tożsamości i afirmacji, i afirmacji kulturowej, bo w niektórych, po prostu w większości przypadków w tej chwili to już nie jest, to już nie jest jakaś działalność, którą w ogóle można byłoby wspierać, tak? A, no i to w zasadzie byłoby wszystko z mojej strony. Fantastycznie, dziękuję. Pierwsze pytanie od Małgorzaty Kułakowskiej e, dotyczące, czy zauważona była działalność Polaków w, w, w kontekście Brexitu. Ja bym zaczął może od tego, że w ogóle ten case brytyjski jest trochę, trochę odmienny, ponieważ tam mieliśmy rzeczywiście do czynienia z większą liczbą bardziej aktywnych i szerzej angażujących się organizacji, w związku z tym tam jakby pojawiały się takie akcje szersze, bardziej, bardziej angażujące się. Natomiast też trzeba, trzeba być jakby świadomym tego, że tak czy inaczej ich zasięg oddziaływania jest stosunkowo niewielki, tak? Bo to też jest jeden z, z głównych problemów tych organizacji, że jakby w ten czy w inny sposób angażuje się tam w, w nie zaledwie, nie wiem, dziesięć powiedzmy procent, to pewnie przesadziłem, tej, tej, tej polskiej zbiorowości czy, czy społeczności, nawiązując do, czy społeczeństwa, nawiązując do porannych, do porannych dyskusji. W związku z tym jak gdyby ich zasięg rażenia też jest stosunkowo, stosunkowo niewielki. A więc pewne, pewne działania się pojawiały, ale tak jak mówię, no, one, one mają ograniczone możliwości. Potem pytanie dotyczące, czy działanie, ułatwianie wspólnego wypełniania aplikacji w systemie osiedleńczym można by rozważać w ramach organizacji polonijnych. Oczywiście, tak? To znaczy pod jednym warunkiem, gdybyśmy mieli dużo organizacji, które zajmują się taką problematyką jak wsparcie migrantów, tak? A, a nie mamy, ponieważ jakby większość tych organizacji, które nam się udało zidentyfikować, zajmują się, zajmuje się przede wszystkim takimi kwestiami, tak jak już pisałem, kulturowymi. To częściowo też jest odpowiedź na ostatnie czy przedostatnie pytanie Mikołaja Pawlaka, dotyczące właśnie na przykład tego przeciwdziałania przemocy domowej. Są takie organizacje, które które się angażują w tego typu działania, ale to są pojedyncze przypadki, tak? Jeżeli miałbym powiedzieć na przykład, nie wiem, na case'ie niemieckim, który pewnie jest mi naj, najbliższy, to bym mógł wskazać ze dwie takie organizacje, które w taki, tak, tego typu działalność się angażują, tak? Na, na sto. A w związku z tym to jest bardzo, bardzo ograniczone. Pytanie Magdy, Magdy Lesińskiej, jak oceniam wsparcie organizacji polonijnych w zależności od tego, kto zarządza budżetem. Moim zdaniem generalnie ten system, niezależnie od tego, kto go, kto go zarządza, tak czy inaczej jest, jest, jest dziurawy w tym, w tym sensie, że jakby ten wymóg przepuszczania większości pieniędzy przez polskie instytucje i polskie organizacje powoduje, że, że duża część tego wsparcia gdzieś przepada po drodze. Tak? One de facto wspierają Pols- organizacje działające w Polsce, które część tych środków, czy większość tych środków w postaci różnego rodzaju działań organizuje za granicą i jakoś tam pośrednio wspiera, wspiera organizację, ale wydaje mi się, że tak czy inaczej jest to wsparcie mało, mało, mało efektywne. Tak? Dowodem na to, takim pośrednim, no jest to, jakby co dzieje się w tej chwili, tak? A to znaczy to, że, że jakby pojawiają się tacy nowi, nowi, nowi duzi gracze prawicowi, którzy dość aktywnie chapią tę te, te kasę polonijną. Coś tam, tak jak mówię, organizują za granicą, ale, ale tak naprawdę oni, oni to robią jakby dla siebie, dla, dla zbicia swojego, swojego kapitału. Tak? Nie, ja się trochę śmiałem niedawno, jak zobaczyłem, że, że U K S W powołuje e, taką fundację zajmującą się sprawami polonijnymi, bo ja wiem, dlaczego oni to robią, tak? Nie, nie z dobrego serca zapewne, nie, nie, nie chcę obrażać kolegów z U K S W, tak? No ale tak te instytucje działają po prostu, tak? I natomiast z perspektywy organizacji polonijnych ja bym powiedział, że zmieniło się to, że, że tak jak mówię, w tej chwili, i to jest wyraźna zmiana w porównaniu z tym, co ja, ja pamiętam na przestrzeni ostatnich lat, że, że te organizacje coraz częściej mówią po prostu o tym, że, że jeżeli będą politycznie nie odpowiednio się wypowiadać, to, to się ich odetnie od, od, od finansowania. Tak? Ja sam widziałem, rozmawiałem z, z, z osobami, które no powiedzmy działają po tej prawej stronie sceny politycznej i, i, i na przykład proszono mnie o to, żebym przekazał jakiejś koleżance, która działa po innej stronie, że ma się z kimś nie kontaktować, bo żadnych więcej pieniędzy nie dostanie. Tak? Dosłownie. I, i, I z różnych stron, z Niemiec, ale też z innych krajów jakby pojawiają się takie sygnały, że, że nie, nie, nie należy się angażować w różne rzeczy. Mam taki przykład dotyczący, to jest też, też ciekawy case, takiej organizacji, która próbowała balansować, tak? To znaczy brać trochę, trochę właśnie ze strony niemieckiej, trochę ze strony, ze strony polskiej. I kiedy były te wcześniejsze strajki czarne marsze, te, te, te wcześniejsze, to ta organizacja wyraźnie dystansowała się od, od, od tej inicjatywy, właśnie myśląc o tym, że umożliwi to jakby mm, wsparcie ze strony, ze strony polskiej. Tak? Teraz widzę, że już tego nie robią, czyli jakby angażują się aktywnie, bo to jest akurat kobieca organizacja, z czego wnioskuję, że, że ta współpraca z, z polską stroną już gdzieś, gdzieś padła, tak? Po drodze właśnie ze względu na to, że byli jakoś tam nie, nieprawomyślni. I ostatnie pytanie, a czy organizacje polonijne mogą działać na zmniejszenie liczebności Polonii, czyli na rzecz migracji po, powrotnej? Wyobrażam sobie, że tak. Natomiast ja, ja takiego wypadku sobie nie, nie przypominam. A warto tutaj powiedzieć w ten sposób, że prawdopodobnie M S Z czy, czy, czy te instytucje związane z, z organizacją polityki polonijnej nie, nie stawiają de facto takich celów organizacjom, ze względu na to, że no, oni zawsze w nieoficjalnych rozmowach przyznają, że wiedzą, że to jest cel utopijny, tak? To znaczy, że niezależnie od tego, co oni zrobią, i tak tutaj nikt nie, nie przyjedzie, o ile nie poprawią się warunki. W związku z tym jakby to były takie pieniądze, które byłyby źle zainwestowane. To chyba wszystko byłoby. Dziękuję.